Rodzinka silnych silna jest, Andmira zawsze pomysły ma fest. SilnyTatkoPawcio długo gra w Minecrafta, razem podbiją serwer Axelcrafta.
O, jak dobrze wrócić do domu po ciężkim dniu pracy dla kochanej żoneczki. O! A co to? <gasps> Miecz Akselka, hełm Akselka. O, cały set. No to kurczę, idziemy na rajda. Gdzie ten mąż znowu polazł? Na pewno tutaj szedł na spawn, przecież go widziałam.
W co by tu dzisiaj zagrać? O, legendarna. Tajemnicza. To może być dzisiaj fajne.
Gdzie on poszedł? Może na strefę V I P? Nie, był tam ostatnio, po co miałby tam iść? Hmm.
O, o,
Aha. Wiem, gdzie on jest. Na pewno zaczął znowu grać w te skrzynki, no. Gdzie on tutaj jest? No co ty robisz? Co ty robisz? Dwa kluczyki znowu kupiłeś? Zwariowałeś? Wiesz, ile to kosztuje? Wiesz, ile to kosztuje? A chociaż w walucie serwerowej? Czy znowu prawdziwej? Hmm? Gdzie ty jesteś?
o.
Znowu grałeś! Znowu grałeś!
Nie, nie, tylko ten ko, ko, kolega tu był, o, kolega prosił, żeby wytłumaczyć zasady. I tak ten...
Pokaż plecak.
Y, y, jak tu teraz z tego wybrnąć? Już wiem. Y, no dobrze. Grałem. Ale zrobiłem to dla ciebie, kochanie.
Dla mnie? Jak to dla mnie?
Pamiętasz prezent przed domkiem?
Yy... Set Axelka?
Tak. Wybaczysz mi?
Ech, i co ja mam z tobą zrobić? Ty zawsze umiesz wybrnąć z tarapatów. Dziękujemy, że wytrwaliście do końca tego filmiku. Chciałabym Was serdecznie zaprosić do udziału w losowaniu. Co trzeba zrobić, żeby wygrać? Zasubskrybujcie mój kanał oraz kanał Silnego Tatka Pawcia. W komentarzu napiszcie swój nick z gry oraz dajcie łapkę w górę pod tym filmem. Zwycięzca będzie mógł wybrać miecz Axelka, klucz legendarny albo podpis silnego, więc jest o co walczyć. Losowanie oraz ogłoszenie zwycięzcy już w następnym odcinku. Pa!